Evolve Solaris zmieni Twój telewizor w okno do świata internetu. Umożliwia przeglądanie stron web i wideo online bezpośrednio na ekranie telewizora. Można też wysyłać e-maile, czatować, korzystać z portali społecznościowych. Jest to nowa generacja odtwarzacza multimedialnego z pełną obsługą plików multimedialnych i z dostępem do internetu, umożliwiającego oglądanie wideo, słuchanie muzyki lub przeglądanie zdjęć. Urządzenie jest wyposażone w bardzo popularny system operacyjny Android, dzięki któremu można w urządzeniu zainstalować dodatkowe aplikacje. Urządzenie umożliwia odtwarzanie plików multimedialnych z wewnętrznego twardego dysku, zewnętrznego dysku U S B, dysku U S B Flash, z karty pamięci lub streamowanie obrazu i dźwięku przez sieć z komputera lub inne urządzenie w sieci. W celu ułatwienia obsługi można podłączyć bezprzewodową klawiaturę lub mysz, lub też podłączyć urządzenie do sieci przez opcjonalny Wi-Fi U S B dongle. Evolve Solaris jest sprzedawany w wariantach bez dysku lub z twardym dyskiem wewnętrznym o pojemności jeden, dwa lub trzy terabajty, SATA lub SATA dwa. W odbiorniku można zainstalować dyski trzy i pół calowe bez redukcji lub dwa i pół calowe z redukcją lub włożyć dysk S S D. Ma również szybką jednogigabitową kartę sieciową, przeglądarkę internetową, szybki dostęp do YouTube i portali społecznościowych. Sygnał wyjściowy jest realizowany przez H D M I, które przenosi cyfrowy sygnał audio i wideo w najwyższej jakości Full H D za pomocą jednego kabla, co wyjątkowo ułatwia podłączenie i zapewnia najwyższą jakość kina domowego. Można też wyrzucić wyjścia optycznego. Evolve Solaris obsługuje następujące pliki: obsługiwane formaty wideo i kodeki, obsługiwane formaty dźwięku, obsługiwane formaty graficzne, obsługiwane formaty napisów. W urządzeniu znajdują się następujące konektory. Na tylnym panelu są wyjście audio-wideo cinch, wyjście współosiowe, dalej jedno wyjście H D M I i port R J czterdzieści pięć LAN, konektor do zasilania, dwa porty U S B dwa i jeden port U S B trzy Super Speed. Z boku znajduje się slot do kart pamięci S D S D H C. Opakowanie zawiera Evolve Solaris bez dysku lub z twardym dyskiem wewnętrznym o pojemności jeden, dwa lub trzy terabajty, adapter zasilający, pilot zdalnego sterowania i instrukcja obsługi.